Kalifornii, najbogatszego stanu Stanów Zjednoczonych. On się wypowiedział o Europejczykach i tak dosyć, że tak powiem, ostro. Ja wam zaprezentuję tą wypowiedź tutaj. Żeby nie przekręcić, przeczytam tłumaczenie z kartki, ale jakby jak ktoś czyta z ust, to zweryfikujcie mnie, czy, czy prawdę mówię. Czekajcie sobie, włączę tutaj podgląd. Posłuchajcie, będzie trochę w oryginale, a później wam przeczytam tłumaczenie.
Serious and uh, stop being complicit. It's time to, to stand tall and firm, have a backbone. I should have brought a bunch of knee pads for all the world leaders. I mean, handing out crowns and handing, I mean, this is pathetic. Nobel Prizes that are being given away. I mean, it's just pathetic. The Europeans should decide for themselves what to do. But one thing they can't do is what they've been doing, and they've been played.
Dobra, teraz to wyciszę. Słuchajcie, i przeczytam wam, co gubernator Newsom mówi.
This guy's playing folks for fools, and it's embarrassing.
Tak. On krytykuje europejskich przywódców w styczniu dwa tysiące, teraz właśnie.
This is diplomacy with Donald Trump. He's a T-Rex. You mate with him or he devours you.
Mówi o uległości wobec żądań prezydenta Donalda Trumpa dotyczących Grenlandii, ale też kluczowe powody i kontekst tej krytyki to brak jedności, brak kręgosłupa podczas Światowego Forum Ekonomicznego w Davos.
One or the other. Who knows what happens in that respect? But uh, with Donald Trump, you saw what happened to Maduro. You see what's happening on American streets. You saw what happened in the state of California, where he put seven hundred active duty Marines. He didn't send them overseas. Last year, he sent them to the American city, the second largest city in the United States of America.
Newsom nazwał postawę Europy żałosną, z angielskiego pathetic, żenującą, wzywając liderów, by przestali być współwinni, zaczęli stawiać opór amerykańskim naciskom.
He's got a hundred, one thousand five hundred active folks, members of the military, on call near Minneapolis. Wake up. Where the hell has everybody been? Stop with this diplomacy of sort of niceties and somehow we're all gonna figure it out.
Tutaj wiecie, to pik to było na słowo F, F-word tak zwane.
Some saying one thing privately and another publicly. Have some spine.
Przestali być współwinni, zaczęli stawiać opór amerykańskim naciskom. Reakcje na cła. Krytyka nastąpiła po ogłoszeniu przez administrację Trumpa dziesięcioprocentowych ceł e, mających obowiązywać od pierwszego lutego na osiem krajów europejskich, które wsparły Danię w sporze o suwerenność wyspy. Dualizm postaw. Newsom wytknął europejskim politykom, że prywatnie kpią z Trumpa, podczas gdy publicznie starają się mu przypodobać, zamiast bronić interesów transatlantyckich. Taką metaforę użył, że on jest jak T-Rex, taki dawno wymarły Trump. Dinozaur. Gubernator porównał Trumpa do tyranozaura, T-Rexa, tak? Stwierdzając, że w relacjach z nim nie ma mowy o dyplomacji. Albo z nim się łączysz, albo on cię pożera, co miało zmotywować Europę do twardszej gry. No, tam padły różne jeszcze takie ostre słowa. I, I rzeczywiście chyba ma to jakiś oddźwięk, bo dzisiaj też ogłosiliśmy my, to znaczy Unia Europejska, Europejczycy ogłosili zawieszenie ratyfikacji umowy handlowej z Amerykanami. Jeszcze jakby dowalili cło na Amazon, cło na Metę, czyli na Facebooka, cło na Xa, no to by się rozpoczęła na serio, na poważnie wojna handlowa.